Otwórzcie teraz Wasze katechizmy na stronie 58, strona 58. Porozmawiamy sobie teraz, komu powinniśmy przebaczać, tak? Komu powinniśmy wybaczać. Powiedzieliśmy sobie już, że na pewno osobom, które tego żałują, tak? Że warunkiem przebaczenia komuś jest to, że osoba, która nas krzywdziła, czy to słowem, czy czynem, że ona tego żałuje. Teraz jeszcze powiemy sobie dokładniej o tym. Przebaczenie, czyli uzdrowienie naszej duszy, musi się dokonać na trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna dotyczy tego, że my musimy potrafić przebaczać nam samym, samemu sobie. Co to znaczy? Dopóki nie będziesz umiał kochać samego siebie, niemożliwe jest, abyś pokochał innych. Jeżeli nosisz w sobie coś, o czym wolisz nie mówić, to dowód, że potrzebujesz przebaczenia sobie samemu. Pierwszy krok to dobra spowiedź. Jeżeli Bóg przebaczył tobie i akceptuje cię takiego, jakim jesteś, to znaczy, że i ty możesz darować sobie winę. Nieprzebaczenie sobie, kiedy Bóg przebaczył, jest rodzajem pychy. Czyli naszym zadaniem jest to, żebyśmy potrafili przebaczać samemu sobie, tak? Już Pan Bóg, jeśli idziemy do spowiedzi, przebacza nam nasze grzechy, tak? My też powinniśmy potrafić sobie przebaczyć i akceptować siebie takiego, jakim jestem, tak? Druga sprawa. Powinniśmy też potrafić przebaczać Panu Bogu. Co to znaczy, że powinniśmy przebaczać Panu Bogu? Dziwnie to brzmi, co? Możesz zapytać, jak to ja mam przebaczyć Bogu? To chyba jakieś nieporozumienie. Jednak przebaczenie Bogu jest fundamentem i początkiem każdego innego przebaczenia. Ten będzie miał wiele pretensji do Pana Boga, kto ma jego fałszywy obraz. Przebaczyć Bogu oznacza zgodzić się na to, że nawet jeśli czasem czegoś nie rozumiemy, ma to jakiś ukryty sens. Zauważcie, moi drodzy, że my w naszym życiu że w naszym życiu pojawia się dużo różnych sytuacji, których my nie rozumiemy. Chociażby sytuacja teraz, tak? Umiera dużo, dużo ludzi, dużo ludzi cierpi, tak? Przez tą sytuację, jaka jest. Wiele ludzi Jak obserwujemy nasze codzienne życie, widzimy, jak dużo ludzi cierpi, tak? Ginie w wypadkach, młodzi ludzie umierają, tak? Ciągle dopadają nas jakieś choroby, tak? I my wtedy sobie zadajemy pytanie: Panie Boże, gdzie Ty jesteś? Dlaczego Ty dopuszczasz do tego, że na świecie dzieje się tyle niesprawiedliwych rzeczy, tak? Dlaczego zginęło małe dziecko? Dlaczego zginęła taka młoda kobieta, osierociła trójkę małych dzieci? Dlaczego zmarła moja ciocia? Ona przecież była taka młoda, tak? Mamy ciągle jakieś wyrzuty do Pana Boga o coś, dlaczego to się zdarzyło? Dlaczego Pan Bóg do tego dopuścił? Są takie pytania, na które nawet Bóg nie może odpowiedzieć samymi słowami. Odpowiedzi na ból i cierpienie są w Jezusie. Istnieje ból, który należy do istoty miłości. Czy Bóg chce zła? Nie, On jest tylko dobrem. Po prostu dał nam wolną wolę, którą nie zawsze dobrze wykorzystujemy. Przyczyną kataklizmów i cierpień jest, jakże często są ludzie. Bóg to najwyżej dopuszcza. Jeśli pozwala na zło, to ma w tym swój plan. Czyli dookoła, to fakt, dookoła nas jest dużo zła, tak? Ciągle obserwujemy jakieś konflikty, wojny, cierpienie ludzkie, choroby. Ale słuchajcie, my musimy wierzyć, że to wszystko ma jakiś sens. Choćby sytuacja teraz, może to, że teraz musimy zostać w domach, może ma to jakiś głębszy sens. Pomyślmy o tym. Może Pan Bóg chce nas przez to czegoś nauczyć. Dobrze, i jeszcze trzecia płaszczyzna. Komu jeszcze powinniśmy przebaczyć? O tym już wspominaliśmy. Powinniśmy przebaczyć innym. Powinniśmy potrafić przebaczać innym. Kiedy wypowiadasz słowa modlitwy odpuść nam, jako i my odpuszczamy, to Pan uważa, że uważa je za rzecz już dopełnioną. Odpuściłeś temu, kto zawinił wobec ciebie. Wyobraź sobie, co się dzieje, jeśli serca nie przebaczyłeś drugiej osobie. Wówczas i Bóg nie może ci przebaczyć. Odcinasz się od źródła miłości i dobra. To nie Bóg nas potępia, to my sami wybieramy dla siebie potępienie. Bóg co najwyżej się z tym zgadza, gdyż szanuje naszą wolną wolę. Więc słuchajcie, jeśli chcemy, żeby Pan Bóg wybaczał nam nasze grzechy, my też powinniśmy wybaczać innym, tak? Zapamiętajmy sobie to.
Bo słuchajcie, co może powodować, jeśli nie przebaczamy innym ludziom? Jakie są konsekwencje braku przebaczania? Na stronie 60 mamy te konsekwencje wypisane. Może szybciutko je przeczytam. Konsekwencje braku przebaczenia. Unikanie jakiejś osoby i zerwanie więzów, krytyczna ocena nawet jej zalet, pragnienie odwetu, odwet, czyli zemsta, obwinianie najbliższych za nasze problemy, pesymizm, czyli jak tak negatywnie, źle podchodzimy do wszystkiego, tak? Brak wdzięczności, przerzucanie winy jednej osoby na całą kategorię, jaką reprezentuje, bunt i utrata otwartości, niewrażliwość na to, że ranimy innych, potępienie i osądzanie innych, a usprawiedliwienie samych siebie, ucieczka w nałogi, różne uzależnienia, zła jakość ducha, smutek, samotność, depresja, użalanie się nad sobą, choroby, dolegliwości, migrena, brak snu, spadek ciśnienia, wytrącenie z równowagi, walka wewnętrzna, śmierć emocjonalna i duchowa, tak? Więc jest dużo tych skutków, jeśli nie potrafimy przebaczać, tak? Pamiętajmy, tak jak powiedział Jan Paweł II, przebaczanie jest wyrazem miłości, tak? Więc jeśli przebaczamy innym, dajemy drugiemu człowiekowi szansę, żeby pokazać nam, że ten człowiek jest tak naprawdę, że jest dobry, tak? Musimy dać szansę, tak? Drugiemu człowiekowi. Słuchajcie, na zadanie domowe chciałabym, żebyście zrobili zadanie ze strony 59. Zadaj sobie pytanie, o jakie rzeczy w swoim życiu masz pretensje do Pana Boga. Podaj jeszcze kilka przykładów, o co najczęściej oskarżamy Pana Boga. Miej odwagę przyznać się do swoich oskarżeń, tak? Ja jestem pewna, że każdy z nas miał kiedyś pretensje o coś do Pana Boga, tak? Że z czymś się nie zgadzał z Panem Bogiem. To jest normalne, tak? Nie potrafimy tolerować zła, które jest dookoła nas i ciągle się zastanawiamy, zadajemy sobie pytanie, dlaczego to zło jest, tak? I wtedy się niejednokrotnie zdarza, że my wtedy o to oskarżamy Pana Boga. Ale pamiętajmy, Pan Bóg ma w tym jakiś sens. I słuchajcie, o co O co możemy oskarżać Pana Boga? Tutaj już mamy kilka przykładów. O cierpienie, o krzyż codzienności, tak? Czyli że mamy dużo problemów różnych, o czyjąś śmierć, o niepełnosprawność, różne klęski żywiołowe. O co jeszcze? O co jeszcze? Zastanówcie się i spróbujcie podać kilka przykładów, o co wy kiedyś oskarżaliście Pana Boga. Więc to zadanie sobie zróbcie. Myślę, że to wszystko z zadania domowego. Dobra, słuchajcie, na koniec odmówimy sobie modlitwę. Może modlitwę, która jest w naszych podręcznikach na stronie 61. W takiej ramce moja modlitwa, dobrze? Spróbujemy teraz wszyscy razem odmówić tę modlitwę. Wstaniemy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, proszę Cię, abym zawsze umiał przebaczyć wszystkim, którzy mnie zranili. Abym nigdy nie chował w sercu urazy, żalu i niechęci. Naucz mnie przebaczać tak jak Ty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobrze, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!